Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu www.kupujesz.pl. Pokażemy dzisiaj pokrowiec na deskę do prasowania. Jest to pokrowiec firmy Brabantia. Jest on, jeżeli ktoś ma deskę do prasowania firmy Brabantia, jest on na rozmiar C. Dokładne wymiary to deski 124 na 45 cm. Oczywiście można stosować go też do innych desek, dlatego podajemy ten drugi wymiar. Jest to taki srebrzysty pokrowiec. Tak się prezentuje opakowanie. Symbol tego produktu, pod którym można znaleźć go u nas na stronie, to 136 702. Wpisując ten symbol u nas na stronie, przekierowani zostaną Państwo bezpośrednio do tego produktu. Ewentualnie proszę kliknąć w link pod filmem, na którym można, tam zostaną Państwo przekierowani bezpośrednio do tego produktu, gdzie można nabyć ten produkt, sprawdzić sobie cenę, poczytać opis. Tutaj, tak jak mówię, tak on wygląda. Jest to taki srebrzysty pokrowiec, nie będziemy wyciągać go z opakowania. Jest to tylko taka pokazówka, jak on wygląda na żywo, bo wiele osób o to pyta. Zdjęcia niestety nie oddają rzeczywistego wyglądu. Jak widać, mamy też do innych desek, dlatego serdecznie zapraszam do przeglądania naszej oferty, jak i oczywiście przeglądania też naszych innych filmików, na których można zobaczyć wszystkie rozmiary tych pokrowców. Dziękuję i serdecznie pozdrawiam.